Pokój i dobro. Nazywam się Ojciec Ezdrasz, witam w kolejnym odcinku słowo w centrum. Rozpoczynamy Adwent. W pierwszą niedzielę Adwentu przypomina mi się piosenka, którą przed laty śpiewał Jacek Kaczmarski, arkanoego. Pada tam taki. Przyśpiew, budujcie arkę przed potopem ocalić trzeba co najważniejsze. Przypomina mi się dlatego, że w dzisiejszej Ewangelii Chrystus właśnie mówi nam o czasach Noego. Posłuchajmy: A jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem, jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, tak również będzie z przyjściem syna człowieczego. Nie spostrzegli się, bo albo żyli bezmyślnie, albo odkładali rzeczy ważne na potem. To jest jedna z największych pokus. W życiu duchowym odkładać rzeczy ważne na potem. Zrobię to jutro, pojutrze, po niedzieli. Teraz mam inne sprawy na głowie. Przecież w końcu jeszcze nie pada. Ocalić co najdroższe. My żyjemy w czasach Noego. Trzeba ciągle myśleć o tym, co jest dla nas najdroższe, najważniejsze. Co trzeba ocalić? Co trzeba zabrać ze sobą. Na arkę. Noe budował arkę przez wiele lat. Nam też długo schodzi. Budować arkę to całe życie. Odczytywać Boże znaki, wsłuchiwać się w Boże natchnienia, odpierać pokusy. Tak latami buduje się arkę. Deska po desce zbijana młotkiem adwentowych postanowień. Muszę taką łódź zbudować, śpiewał dalej nasz pieśniarz, by w niej całe życie zmieścić. To znaczy, też jeść i pić i żenić, i za mąż wydawać, oby tylko chcieli się żenić, ale żeby to wszystko zmieścić na arce. Jak ktoś inny powiedział zawsze mieć Boga w sercu, czyste sumienie i porządek w szufladach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.